O, Flagi czy Loga.
Portugalia, to było Madryt.
Zdążymy to obejrzeć, ale nie mogę stopować.
To są te pytania, nie wiem, Australia?
Nie?
Wielka Brytania. Muszę szybko oglądać, szybko odpowiadać, nie mogę stopować.
Cześć, Zapraszam na odcinek, w którym Adam sprawdził, czy Polacy lepiej znają flagi, czy loga. Przypominam wam też, że już jest dostępna wersja webowa naszego Quiz House'u, co oznacza, że jak masz iPhone'a, możesz grać z innymi. Zaczynamy!
Co to za flaga?
A, U S A, Ameryka!
U S A.
Tak jest, bardzo dobrze. A co jest stolicą U S A?
Waszyngton.
Waszyngton, D C.
D C.
D C, tak.
To jest y, flaga y, Ameryki, tak?
A jak, której Ameryki?
<laughs> No, ja wolę dalej.
Ba- Bartek chyba wie.
no
Bartek mówi południowej.
Tak, południowej.
Co jest stolicą U S A?
Londyn.
Y, Waszyngton.
A dokładnie, tak, masz rację.
Waszyngton, Biały Dom.
Y, Nowy Jork.
Nie, nie.
Nie.
Blisko, blisko.
London? No, TikTok.
TikTok.
TikTok, tak jest.
TikTok?
TikTok.
Argentyna.
Pięknie. Wiedziałaś?
Tak.
Super.
To będzie Urugwaj.
San Marino?
Nie, nie. Z tego kraju pochodzi papież.
To Watykan.
Portugalia, to było Madryt, flaga Madrytu to wygląda coś takiego.
Turcja?
Grecja, Ateny? Grecja. Grecja.
Grecja? Nie.
Nie, nie, ale podobne kolory. Z tego kraju pochodzi papież.
<laughs> Proszę o podpowiedź.
Y, kraj na A.
Ameryka? Nie.
Dobra, Michelle, co tu mamy za
Instagram.
Instagram.
Logo? Instagram. Znasz Bartek?
Tak, tak.
Też znasz Bartek, dobra.
Instagram.
Logo Instagrama.
Okej, to jest Meksyk.
Kurwa, za szybko, nie zdążyłam flagi zobaczyć.
Pięknie. Graniczy ze Stanami Zjednoczonymi.
Ze Stanami Zjednoczonymi. Nie mam pojęcia kompletnie.
Mówią tam po hiszpańsku.
Hiszpania?
Nie, nie Hiszpania.
Portugalia?
Może jakaś Makedonia?
Macedonia?
Macedonia. Egipt, koło Egiptu, gdzieś tam w Afryce.
Gerard przesyła
Monako.
Kojarzy mi się z Egiptem.
Zawsze możesz dać jeden.
Nie przeszkadzaj mi, bo i tak bym nie zdążyła odpowiedzieć.
Inna część świata. Mówię, ale mówię po hiszpańsku.
Dzięki za dychę.
Portugalia.
I uwaga.
Jamajka.
Jamajka.
Peru, ja chciałam powiedzieć.
flaga Filipin.
Tak, są to osoby czarnoskóre, tak? W tym kraju. Usain Bolt,
Um,
reggae, Bob Marley.
Na literę pierwszą to zgadnę.
Na, Na J.
Japonia.
E, no to jest na pewno Afryki.
Eee, South Africa, Republika Południowej Afryki, nie.
Afrykańskie państwo, flaga afrykańskiego państwa.
To nie Afryka?
Kenia?
Nie, nie, to nie Afryka, nie Afryka.
Tylko tak...
Usain Bolt pochodzi z tego państwa.
Bolt, Bolt.
Tam Amerykanie jeżdżą na wakacje.
Pływak, pływak, Pływak. To jest Hawaje?
Tylko to będzie jakiś Ekwador albo coś takiego.
Bo to jest flaga państwa. Tylko że Nie pamiętam jakiego.
Proszę bardzo.
Chiny!
Chiny.
Chiny.
To jest y, Korea.
To jest flaga Korei Południowej.
Nie.
Północnej.
Nie.
Na pewno tam gdzieś Korea?
Turcja chyba.
No właśnie nie.
Znam, ale nie pamiętam nazwy tego. Turcja?
Turcji flaga?
Nie wiem, strzeliłabym, że coś w stylu jakiś Izrael może.
Dobra, a co tu mamy?
Apple.
No, Logo firmy Apple.
Tak jest, logo Apple'a. Bartoszu.
Apple.
Logo Apple'a.
Apple.
Pytanko do Michała.
Izrael!
Izrael.
Izrael, tak jest, bardzo dobrze.
Nie Filipiny.
Nie, nie Filipiny.
Jerozolima.
Jest państwo Jerozolima.
Nie. Pamiętam, że to jest jakieś państwo na I.
Mhm.
Tylko nie pamiętam dokładnie właśnie Irak, Iran.
Flaga e, Iranu?
Nie, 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 nie. Iran się nie lubi z tym krajem.
E, Pakistan?
Izrael.
A no tak, ta wielka ściana płacząca w Izraelu była.
Czy to nie jest flaga Grecji?
E, Hungary, to się nazywa.
Jeszcze mi się kojarzy z Włochami, ale to raczej też nie to.
Iran, i Irak. Nie, Iran.
Nad Morzem Śródziemnym się znajduje ten kraj. Humus, Jerozolima, Tel Awiw, Ściana Płaczu, Strefa Gazy.
Nic.
Na I.
Ir Islandia, Irlandia.
Nie, jest tam bardzo dużo Żydów.
Irak.
Dobra, Bartek.
Audi!
Audi, moje auto.
A twoje auto, bardzo <laughs> fajnie.
Myślę, że to jest logo Audi.
E, Audi.
cztery zero Audi.
Z kim Amerykanie walczyli w trakcie wojny secesyjnej?
Ze samymi sobą!
Y, sami ze sobą, to było walka północ-południe.
Tak jest, bardzo dobrze.
Wojna domowa.
A z kim mogli walczyć?
Chodź.
Tak, coś mi... Nie wiem, Chiny może?
Chodź.
Z Rosją.
Amerykanie.
Chodź, zgadujemy loga.
Japończycy?
Z Anglikami?
Nie, nie.
Kurde, wiem, coś liznąłem, ale prawdopodobnie to było tak, że oni walczyli z rdzenną tam...
Nie. Nie
Y, o, nie.
Nie.
To może być głupota, ale Brytyjczycy z Anglikami. Jezu, przepraszam. Możemy to odkleić?
<laughs> No, ale to spokojnie.
Stany Zjednoczone z Anglikami.
Nie wiem, może gdzieś tam z Ameryką Południową?
Chcesz tańczyć ze mną polkę?
To była walka, z tego co pamiętam, pomiędzy wyznani, wyznaniem Anglików i tak tych prawowitych Amerykan, którzy tam rzeczywiście się osiedlili.
Z Hiszpanią?
Nie, nie z Hiszpanią.
Francją.
Nie wiem. Portugalia.
Nie. Ze sobą, to była wojna domowa. Pytanko do ciebie.
To jest Walia.
Kurwa, znowu miałam mówić, że Wawel.
Tak, bardzo Tak.
E, czy to nie jest flaga Albanii czasem?
Nie, nie. Ale Europa.
No, to jest Mia miasto chyba, nie?
Liechtenstein? Nie.
E, nie, na W.
Waty...
Nie Watykan?
Nie, nie.
Jego sąsiadem jest Anglia.
No nie Anglia, czyli to może być Szkocja.
Y, Luksemburg?
To są jakieś Bałkany chyba.
O Boże, kojarzy mi się z Litwą.
no Dobra,
Trudniejsza flaga.
Brazylia.
Uwaga.
Brazylia.
Brazylia. A co jest stolicą Brazylii?
Brazil.
Brazylia.
A tutaj widzę, że znasz. I stolicą jest?
Nie São Paulo.
Nie, nie.
Wydaje mi się, że Rio de Janeiro.
Rio de Janeiro.
E, Rio.
Rio de Janeiro.
Już ta nazwa dzisiaj padła.
Amazonia.
Kolega wie?
Kolega też nie wie.
E, ten sam, e, ten sam przypadek co z Meksykiem.
A, Boliwia. City, tak.
Mercedes-Benz.
Dobra.
Mercedes.
Logo Mercedesa.
E, Biała Gwiazda, Mercedes.
Mercedes-Benz.
Uwaga.
Korea, Korea Południowa.
Bardzo dobrze, super. A co jest stolicą Korei?
Seul.
Seul, pięknie.
Flaga Japonii.
Z Korei.
Tak, której Korei?
Północnej?
Północna.
Północna.
A co tu mamy?
E, Japonia.
Proszę bardzo.
No to już jest na sto procent Japonia.
Pytanko do ciebie teraz.
E,
Nie wyłącz kompa, dobra?
Tak jest i powiedz mi, czym jest Tamiza?
Jest to
Tamiza to rzeka.
Rzeka, która przepływa przez Londyn.
Tak jest, super.
Zastopowałam, ale nie mogłam się wysłowić.
Holandia? Nie, nie.
To nie Anglia?
Nie. Coś większego niż Anglia.
Ameryka.
Czym jest Tamiza?
Jakąś rzeką?
Tak jest, rzeką.
Rzeką.
I gdzie ona płynie?
W Tamizie.
To są te pytania. Nie wiem, Australia?
Nie, nie.
Nie. No to tak, to słynne łuki złote.
McDonald's.
Logo McDonalda.
Ile ludności mają Chiny?
No z tego co pamiętam to Powyżej półtora miliarda, ale...
sto czterdzieści milionów.
jeden cztery, jeden cztery.
No,
Ale słuchaj, to są, to są duże cyfry. Ile ma Polska mieszkańców?
Polska w tym momencie
trzydzieści dziewięć albo czterdzieści milionów. To, to...
chyba trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć milionów.
Tak, bardzo dobrze.
No.
Czy wiesz, ile Chiny mają mieszkańców?
Miliardy.
trzydzieści osiem niecałe, no ale teraz jeszcze z Ukrainą, nie? W sensie z tymi ludźmi, co z Ukrainy przyszli, to nie wiem, czy to się liczy, czy nie.
Ile miliardów?
dwieście, trzysta.
dwieście miliardów?
Plus minus około siedem milionów.
trzysta miliardów.
Jak sądzisz?
No nie no, trochę mniej, no dobra, dajmy sto miliardów, ale nie wiem.
sto miliardów.
O, bardzo dużo, ki- kilka milionów.
Ponad milion na pewno. siedem milionów?
A ile Polska ma mieszkańców?
No właśnie tutaj.
Ile Polska ma mieszkańców jest pytanie, a nie ilu ma obywateli Polski. Więc mieszkańców się liczy.
Mały problem, no nie wiem, trzy albo dwa, coś takiego chyba.
Czyli Chiny są dwa, trzy razy większe od Polski, tak? A ile byś powiedziała w takim razie cały świat ma mieszkańców?
trzydzieści milionów.
Nie wiem, dziesięć milionów? Nie wiem, ja tak bardziej obstałem więcej, że nie wiem, może jest tak maks piętnaście, może dwadzieścia.
Mhm. Mhm. A ile Polska ma mieszkańców? Mniej więcej.
Jezu. Dwa miliony?
Chiny. Ile Chiny mają mniej więcej mieszkańców?
dwieście milionów?
pięćdziesiąt milionów.
Dobra, Bartku, a, a ile Polska ma mieszkańców?
dziesięć milionów, pięć.
To ile mają Chiny? Michelle.
Nie wiem, osiemdziesiąt.
Nie wiem, strzelam dwadzieścia milionów.
A ile Polska, poczekaj, a ile Polska ma mieszkańców?
siedem?
siedem milionów. A cały świat, gdybyś miał tak strzelić?
dwadzieścia miliardów?
Z czterysta milionów?
A co tu widzisz?
Ukraina!
Tak jest. A co jest stolicą Ukrainy?
Kijów!
Hmm. Kijów?
Kijów, tak jest.
Lwów mi się przypada.
Ekisek, dzięki za trzeci miesiąc!
Moskwa.
Znaczy suba na trzy miesiące, dzięki.
Marta, co tu mamy?
TikTok.
No to jest ten słynny TikTok.
TikTok.
Kanada.
Tak jest. I Kanady?
Kurwa, Kanada.
Ottawa.
Podejrzewam, że wiem, ale nie wiem, bo zapomniałem.
Nie wiem, czy nie też miasto Kanada?
Nie, nie.
Nie wiem, czy w ogóle Kanada ma stolicę.
I bardzo trudne pytanie, co jest stolicą Kanady?
Kanada.
Mercedes.
Jest to logo marki Mercedes-Benz.
Tak jest.
Nie wiem, strzeliłabym, że Volvo?
Mhm.
Nie, nie wiem.
Jezu, jak ten chłopak na ciebie spojrzał.
No, dobra, <laughs> nie znam marka aut, co dobrze.
Marek?
Nissan?
Na M. Na M.
M?
Jest taka polska blogerka, która ma takie... O, to jest czasami imieniem.
Mazda?
W Quiz House'ie możecie sprawdzić także swoją wiedzę w takich quizach jak flagi, loga oraz wiele innych. Jeśli masz iPhone'a, również możesz grać z innymi dzięki wersji webowej. A my się widzimy co wtorek o szesnastej.
Może już za tydzień będę. Dobra.